Rodzice dbają o dzieci, karmią, bawią i pielęgnują. Wybierają dziecku najlepszy kurs angielskiego, żeby miało w życiu lepiej, lżej, bogaciej. Łatwe? Nie sądzę. A to co? To chyba wielka skarpeta. O, coś z niej wypełza. Dziesięć lat temu trzy mamy wyczarowały z takiej skarpetki misia. Oto on, Teddy Eddie. Hmm, czemu on taki smutny? Nie ma się z kim pobawić. Biedactwo. Misiowe mamy postanowiły zapoznać Teddy'ego Eddiego z dziećmi w pewnej szkole językowej. Tylko czy oni się dogadają? Dogadali się świetnie. Eddie zaczął uczyć dzieci angielskiego, bo musicie wiedzieć, że Teddy Eddie mówi tylko po angielsku. Szybko się okazało, że inne dzieci też chcą mieć takiego przyjaciela. Zaczęły zapraszać go na swoje zajęcia. I tak pewnego dnia setki misiów ruszyły w Polskę, aby uczyć angielskiego ambitnie i niebanalnie. Tak, aby dzieci szybko zaczęły rozmawiać w języku angielskim, aby przestał być dla nich obcy. No i tak, aby było sympatycznie i wesoło. Dzielny miś zaczął uczyć tysiące dzieci, a wszystkie bardzo go kochały. Oj, to dodało naszemu misiowi supermocy. Ale co to? Jakiś problem? No tak, ambitny miś bardzo chciał uczyć dzieci także w domu, a tymczasem nie było wcale tak łatwo przecisnąć się przez strażników Wi-Fi i światłowody. <clears throat> Przepraszam, możemy coś na to zaradzić? Teddy Eddie pojawił się w aplikacji Plac Zabaw i teraz dzieci uczą się bawiąc także w domu. Teddy Eddie, coś ty narobił. Jak my się teraz dogadamy? Dogadamy się, dogadamy i to chyba z każdym i wszędzie. Teddy Eddie uczy dzieci angielskiego już od dziesięciu lat. Dzięki niemu tysiące maluchów chętnie przychodzi na zajęcia, a także ćwiczy język angielski w domu. Rodzice mają spokojną głowę. Zostań przyjacielem misia. Mów po angielsku jak superbohater.